Partnerem akcji jest producent kaw ziarnistych i mielonych Woseba.
Wakacje 2021 to propozycja od nas, Radia Gdańsk, by była to podróż u nas po regionie Pomorza. Pięknym, cudownym i mamy i morze, mamy i góry, wiemy doskonale, rzeki, jeziora. Jest pięknie i jest bardzo smacznie. I my dziś właśnie w trójkę będziemy poszukiwać pomorskiego przysmaku, to znaczy my w trójkę, ale będziemy też Państwa zachęcać do tego, by znaleźć ten jeden wyjątkowy, najlepszy, wybitny przysmak pomorski, taki smak, który zostanie z nami na zawsze. No a w wakacje właśnie będziemy go poszukiwać. Zyta Górna, Krzysztof Ilnicki, Ewelina Potocka. Pozdrawiamy i witamy Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to co, pierwsza podróż proponuję, będzie, no właśnie zaskoczenia nie będzie, Gdynia.
Blisko.
Niech będzie to Gdynia. No i właśnie, cóż my możemy zjeść w Gdyni? Wydawałoby się, że Gdynia to znaczy na pewno, z pewnością, Gdynia to miasto portowe, otwarte na świat, miasto, które kojarzy nam się z zagranicą, z transatlantykiem, z Batorym, z wycieczkami, no i z dobrami importowanymi.
Zdecydowanie to jest taki kult, wydaje mi się, tego zawodu marynarza, czyli wszystkie te całe luksusy, wszystkie rzeczy, które były niedostępne w latach 80. i 90., trafiały najpierw do Gdyni, najpierw do portów. I wydaje mi się, że to też wpłynęło na taką większą świadomość Gdynian, jeżeli chodzi o kulinaria, o słodycze, cukiernictwo.
Zdecydowanie.
I myślę, że to jest bardzo dobry punkt, bardzo dobry produkt, za który się weźmiemy za chwilę.
Początek. Tak jest.
Bo on, tak, on,
Tak.
Myślę, że Dni Morza też jeszcze my możemy dodać. Gdynia jachty, statki.
Właśnie, dokładnie. W bardzo dobrą stronę, moja droga, podążasz, ponieważ my, drodzy Państwo, no zabrzmi to być może kontrowersyjnie, ale dziś rzeczywiście z rybą na talerzu.
ale w zupełnie innym wydaniu, bo z rybą na słodko. To może budzić kontrowersje, ja sobie zdaję z tego sprawę. Ja zacznę inaczej. Wy dziewczyny widzę, że jesteście takie porządne, ze sztućcami, ale ja chcę pokazać do kamery, że to nie jest twardy ciastko.
Tak.
To nie jest twardy deser. To jest zupełnie elastyczna, wilgotna, delikatna ryba, która skrywa w sobie konfiturę.
Ikrę. Ikrę, ikrę, tak naprawdę, tak.
Ikrę.
Właściciel i założyciel całego tego zamieszania, pan Marek Zabiegałowski, mówi, że to jest rybka z ikrą.
Mhm. Ja tutaj widzę ikrę o smaku pomarańczy.
Ja akurat mam marmoladę, czyli konfiturę.
Ja też mam marmoladę.
Mhm.
Czy to będzie marmolada różana?
Konfiturę mam.
Próbujemy.
Moje.
Różana, różana.
To trochę taki smak, jakbyśmy wzięli takie klasyczne biszkopciki i posmarowali je marmoladą, chociaż oczywiście tutaj w tym przypadku no rybka ma swoje tajemnice z tych, którzy ją wypiekają.
Mhm.
Natomiast ciasto samo w sobie biszkoptowe,
Ja bym takie zakwalifikował. Forma, czy w ogóle sposób karmelizacji tego ciasta przypomina troszeczkę gofry, ale ciasto zupełnie jest inne, bo jest napowietrzone, jest bardzo elastyczne, wilgotne, jest przede wszystkim przyjemne. Jest, no nie pozostawia w ustach tego posmaku, tego wrażenia suchości, tak? To nie jest coś, co trzeba popić od razu, tak? To jest wilgotne samo w sobie i stanowi super przekąskę.
Myślę, że delikatne, pulchniutkie też bym dodała. No i tutaj ten smak tej róży dzikiej.
Mhm.
smak dzikiej róży i smak też tradycji, Zyto, bo wiemy doskonale, że pan Marek Zabiegałowski tę rybkę to właściwie robi wzorem swojej babci, babci Zosi, a to były jakie lata? To były lata powstania Gdyni, 1926 rok.
To jest wystarczająco dużo czasu, żeby udoskonalić tę recepturę.
Tak, <laughs> zdecydowanie.
Bo ta jest naprawdę dobra.
Babcia Zosia wpiekła wtedy w 26 roku w piecu ceglanym. No dzisiaj jest inaczej to, pan Marek inaczej to wypieka. Te ciasteczka, inne formy są, były drewniane, teraz są inne, specjalne formy do tego, także dlatego mamy takie piękne okazy ryby.
Mhm.
Mhm.
Osobiście dla mnie zaskoczeniem jest fakt, że mimo tego, że jest to pieczone ciastko, ja bym je zakwalifikował do deserów z uwagi na tą wilgotność. To jest ciastko na pewno, które świetnie będzie podróżowało, czyli jeżeli jesteście przejazdem w Gdyni, zabierzcie je ze sobą na drugi koniec Polski chociażby, bo zapewniam, że doskonale zniesie podróż.
Nawet w upale.
Nawet w upale.
Tak, myślę, że dobre do plecaka nawet dla dzieci,
Mhm.
O, dobre do plecaka.
super.
No właśnie, no i na taką nadmorską przygodę jak najbardziej.
Na kocyk, na plaży.
No, idealnie się sprawdzi.
Mhm.
No dobrze, moi drodzy, jeżeli będziecie tylko w Gdyni, spróbujcie rybki gdyńskiej z ikrą Marko. To jest być może już teraz staje się właściwie symbolem tego miasta. Czy wam będzie smakować? Oczywiście zachęcamy jak najbardziej. Piszcie do nas, SMS-ujcie. Jesteśmy ciekawi waszych opinii.
Partnerem akcji jest producent kaw ziarnistych i mielonych Woseba.